Siema, siema, witam na odcinku z C S G O Skinsa na moim kanale. Lepiej wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start, czyli przykładowo wpłacacie sobie sto złotych, otrzymacie sto dziesięć, wpłacacie sobie dwieście złotych, otrzymacie dwieście dwadzieścia, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was naprawdę szybko. Oprócz tego wpłacając z moim kodem minimum czternaście złotych możecie sobie zgarnąć taką koskę za sześćset dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt sześć groszy, więc naprawdę spoko. Jest to doda-, dodatek do wpłaty, ale czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę, żeby go zgarnąć. I wiecie, możecie sobie wpłacić stówkę, wygrać jakąś kosę, a oprócz tego jeszcze tą kosę dostać. To jest naprawdę spoko. Eee, także polecam serdecznie. K-, rękawiczki już zostały rozlosowane dawno temu, więc czekamy, aż ktoś koskę wygra. Oprócz tego macie daily case'ika na stronie, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie go otworzyć, także zachęcam serdecznie, bo jest to za darmo. A wiecie, nawet jak wam będzie leciał syf, to możecie sobie codziennie go otwierać i zbierać i na coś wam się uzbiera, tak? Także za darmo naprawdę spoko. Oprócz tego, jak właśnie gracie pierwszy raz, to dostajecie dwa dziesięć, więc już macie na start na taką skrzynkę, a możecie sobie dozbierać do jakiejś lepszej, więc to jest przyjemne. I na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki w opisie na social media. Oprócz tego na stronie mamy evencik w Królu Wzgórza, kto będzie miał więcej punktów eventowych, ten za dane miejsce trzyma danego skina, przykładowo za pierwsze miejsce Stun Knife Slaughter, więc grubo naprawdę. A eventu już dużo nie zostało, bo ile dokładnie? Dwa tygodnie, także naprawdę niedużo. Oprócz tego mamy tutaj ustrzel skina, tutaj lecą skinki od dziesięciu groszy do nawet dziesięciu złotych. Szansa na te za dziesięć złotych jest naprawdę mała, ale to jest tylko czterysta tych punkcików, więc naprawdę niedużo. Oprócz tego mamy handlarza z bronią, także tutaj klasycznie pięćdziesiąt koła sobie wrzucimy. I dostaliśmy sześćdziesiąt jeden złotych, więc naprawdę spoko. No i idziemy na batelkę, idziemy na batelkę. No i dziś cel jest jeden, wygrać. Wygrać, bo trzeba zrobić w końcu giga profit, bo naprawdę nam się to nie udaje. Tu widzę nową skrzynkę. Tu widzę nową skrzynkę. Jest to ta skrzyneczka. Tu jest też skrzyneczka nowa. Czy są jeszcze jakieś nowe? Nie. Dobra, to skupmy się na tych dwóch skrzyneczkach. I mam nadzieję, że dadzą nam fajny proficik. Idziemy sobie zrobić je oczywiście. Ile one kosztują w trybie Jester? siedemset złotych. A ta druga? Okej, to mam pomysł. Damy sobie pięć na zwykłym ulepszeniu, pięć na tym ulepszeniu i tych damy sobie tak samo. Pyk. I chyba nam nie wystarczy. Chyba troszkę źle to obliczyłem. Hmm, hmm, hmm. To jednak inaczej, jednak inaczej. Jednak inaczej. Dajmy sobie... Damy sobie, wiecie co, po trzy. Po trzy to będzie tak odpowiednio. Patrzcie to, damy sobie tak. Trzy takie, trzy takie i trzy takie. I tych, z tymi zrobimy sobie tak samo. Trzy takie, trzy takie, trzy takie. Więc to będzie najbardziej, najlepszy teścik tych skrzynek. Albo wiecie co, walnijmy sobie Cztery takie. Cztery, bo na tyle nas stać. I na trzy osoby. To będzie najlepszy teścik, bo przetestujemy je w każdym wariancie, tak? Czy to zwykłe, czy na tym ulepszeniu, czy na, na po prostu Jesterze. No i oczywiście na trzy osoby, bo na dwóch to za mało, na czterech za dużo, taka moja złota zasada. W ogóle jestem chory, więc sorry, że, że tak cicho mówię dosyć, ale no, ta, tak, tak mi wypadło, że jestem chory. Jest zimno na dworze, więc wiecie, o co chodzi. Dużo osób jest pewnie teraz chorych, więc no nie, mo- nie krzyczę, bo mam tak gardło bolące, że niestety nie, nie jestem w stanie. Ale mam nadzieję, że i tak odcinek wam się spodobał i zostawicie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem. Póki co tracimy prowadzenie, ale tu nic grubego nie poleciało jeszcze. No tutaj M dziewięć nawet może polecieć, także nie ukrywam, nie obraziłbym się z niej. Ale to bardziej w tym trybie Jester mogę na nią liczyć, bo tu już mamy cztery i pół procent. Tryb Jester działa tak, że wszystkie skiny są na równym procencie, ale przez to cena sporo wzrasta. Mam nadzieję, że to się opłaci, ale póki co no ta skrzynka nie jest, nie, nie jest za fajna dla nas. Okej, cofam wszystko, co mówiłem. tysiąc dwieście złotych, fajnie. Szkoda, że nie M dziewięć, ale i tak jest nieźle. Przechodzimy do skrzynki Radiation. Radiation? Chyba tak, chyba tak to się czyta. Oj, to P dziewięćdziesiąt kosztuje trochę. Troszkę nas podgonił Alex. Tu najlepszy jest Flip Knife Emerald. Także naprawdę, naprawdę potężny skin. Przechodzimy do tych skrzynek ulepszonych. I trafiamy Hand Cannona. Szkoda, że Battle Scarred, ale i tak naprawdę fajnie. Aha. No i nas przegonił Alex. No ale dobra. Jeszcze jedna taka skrzynka. No nie, ona tutaj pod, pod Alexa. Mamy niecały tysiąc straty. No i przechodzimy do tych na ulepszeniu najlepszym Fire Serpent. No i teraz Emil jest na prowadzeniu. No musi nam coś sypnąć. Musi nam coś sypnąć. Aha. G G. Najlepszy drop dostał Alex. Najlepszy drop. A. Aha. Aha. No ta skrzynka jest jakaś zbugowana, tak szczerze. Co ona tu dała w ogóle? I sobie czterdzieści siedem koła zgarnął Alex. Hmm, hmm, hmm. Czy my mamy na jeszcze jedną skrzynkę taką? No odkutkę? No mamy. No mamy, więc sobie zróbmy. Więc sobie zróbmy. Na odkutkę na cztery osoby. Licząc, że nam Emerald wpadnie. A jak nie, no to niestety G G. Niestety G G. Pyk, lecimy. Lecimy, lecimy, proszę. Daj mi. Daj mi Emeralda. Daj mi Emeralda. Pyk. To nie jest Emerald, także niestety znowu przegrywamy. Ale skrzynki naprawdę potężne, więc myślę, że w jutrzejszym odcinku też sobie je potwieramy. No a co? Dziś by to by było na tyle. Łapka w górę, subik z dzwonkiem. Pamiętajcie użyć kodu Grabidal osiemnaście, dziesięć procent wpłaty i dwa dziesięć na sam start. Wszystkie linki w opisie klasycznie. No i co? Trzymajcie się. Elo.